Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Venga. Eee, chciałbym dzisiaj pokazać Wam, no jak to wygląda tydzień po restarcie, no tak mniej więcej. Bo wiadomo, rośliny niby wszystko, wszystko i takie te sprawy inne. No niby po dwóch tygodniach powinno to wszystko tak już ładnie, pięknie wyglądać, ale no chyba nie będzie raczej tak po dwóch tygodniach wszystko ładnie, pięknie wyglądało. Eee, co, tutaj ta sagitularia, czy jak to się nazywa, no to już ładnie, pięknie wszystko powypuszczało nowe liście. <clears throat> Tą trochę poprzycinałem roślinę, powsadzałem obok, ale też już tutaj widać na, na tym, no nie widać, przepraszam. Ten autofokus jest taki dziadowski jakiś. Ale, ale wypuszcza młode pędy, więc, więc chyba wszystko jest ok. No tutaj wiadomo, dwutlenek węgla. Już niedługo będę musiał butlę wyjąć, bo się kończy. Eee, Echinodorus wypuścił przez tydzień czasu trzy liście. O ten taki, jak widzicie tutaj, ten taki czerwony, oto, no to jest, to jest pierwszy, który wypuścił po, po restarcie. Tu jest obok drugi, widać. Nie wiem, o tu, o tu widać, o ten drugi widać. I tam już zaczyna trzeci. Nie wiem, czy to od światła takie mu się ładne czerwone liście robią, czy od czegoś innego. Mały Heniek. No normalnie mnie krew zalewa z jasnego nieba, ponieważ bocje i kosiary tak mi kuźwa wywalają to, że już mi brakuje słów. Kupiłem u siebie w zoologiku, bo mieli dostawę glostigmy i posadziłem w kilku miejscach, porozsadzałem. No to jest, jest roślinka dłuższa, też trawnikowa również, ale ma dłuższe korzonki, w ogóle dłuższy ten cał, całą łodyżkę. No i się trzyma dzięki Bogu. Te wszystkie tutaj, co miałem w poprzednim zbiorniku, w poprzedniej aranżacji, też ładnie wypuszcza już młode listki. No tam czasami się zdarzy, że, że, że coś tam wyleci. Ta roślinka to się nazywa, zaraz wam powiem. To jest niby Ludwigia spec. Sprawdzałem w necie. Nie ma takiej rośliny. Nie wiem, czy to jest jakiś podgatunek, czy no nie mam pojęcia. Bo właśnie chciałem sprawdzić w necie. Coś się chyba aparat pierdzieli, bo nie może ostrości złapać.
Sprawdzałem w necie i, i, i nie ma. Nie widziałem takiej rośliny przynajmniej. Nie wiem, to może. Nie wiem, o co chodzi. Anubias. Przestałem mu czarnić liście. Tego małego wywaliłem. Tu zostawiłem sobie z tej strony bakopę małą. No też zaczynam wypuszczać liście. Oczywiście na tylnej szybie, no widać tutaj, widać na filmie, widać glony są. No są, no. Lepsze glony niż te ostatnie, co miałem, okrzemki te. Czy jak to tam? Tutaj, o, widzimy ładnie. Nie widzimy. Jeden kokosek z obciętym tym, z pokrywką. Tam jest drugi. A tutaj jest moja ukochana Helena. Siedzi sobie, nie wiem, chyba sobie nocuje. Chwila, chwila. Witam panowie, przepraszam, no, miałem gości. Szwagier był. E, no to jest moja jedna z ocalałych Helen. Siedzi sobie chyba, nie wiem, odpoczywa, czy, czy co ona sobie tam robi. W każdym bądź razie, jak dzisiaj przyjechałem i, i, i przyszedłem do pokoju, to już sobie tutaj siedziała. No i co? No na razie jest wszystko ok, no. Zrobię filmik, bo miałem zamiar przy restarcie robić, ale jakoś tak mi nie pykło. Pierwsze czyszczenie tego mojego superanckiego filtra. Bo sam jestem ciekaw, sam jestem ciekaw, co tam się nazbierało w tym akwarium po restarcie, bo woda się bardzo szybko czysta zrobiła, więc, więc ładnie wyciągnęło. Tylna ścianka, no, no nie, nie wiem, jakiś może. Nie chce mi się za bardzo tej pokrywy ściągać, no bo to trzeba jednak to ściągnąć i rękę wsadzić i te glony wyczyścić. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie czekam właśnie, żeby, żeby rośliny ładnie poodbijały. Mają mi jeszcze podesłać, yy, bo za, po prostu zarekla-, zareklamowałem tego małego Heńka i mają mi dwa koszyczki podesłać. Się trochę zawiodłem na tym sklepie, no niby taka, tak, taki, taki dobry sklep. Ale no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Ben, jest, będę jeszcze po gdzieś w połowie miesiąca zamawiał. Nie pamiętam jak to się nazywa. Zaraz wam powiem. Bo sobie zapisałem.
Pogostemona helferi. Bardzo mi się ta roślina podoba i w, w takim świetle, jaki ja mam, yy, ona nie będzie rosła do góry, tylko będzie się rozkładała na dnie. Bo, bo wyczytałem kilka informacji o niej, że jeżeli ma za mało światła, więc rośnie do góry. Jeżeli ma odpowiednią ilość światła, yy, ładnie rozkłada się na dnie i, i, i ładnie rośnie. Nie wiem, coś jest kuźwa z tą ostrością. Muszę chyba znowu się pobawić aparatem i poprzestawiać. W każdym bądź razie yy, Sagitularia ładnie rośnie, powypuszczała nowe pędy. Tutaj ta roślina też bardzo ładnie. Młode listki już są powypuszczane. Tych tej mi właśnie nie wykopuję. No najbardziej to mnie wpienia właśnie ten heniek, jak już wam mówiłem, no. No i to tyle by było na dzisiaj. No a jeszcze coś a propos ślimaków. No na razie roztoczków nie widać aż tak dużo. Ale dokupię tych helenek jeszcze i żeby, żeby mieć święty spokój i będzie gitara. Krewetki zaczęły już się namnażać. Krewety już się namnażają. Więc chyba nawet i te warunki im odpowiadają. O, tu akurat widzicie kuźwa kubkę ma kubkę henia. E, filtrujące tak samo gdzieś tam sobie szperają, siedzą, żyją, żrą. Więc, więc chyba jest gitara. No i, i właśnie no czekam, żeby ten dywanik się ładnie rozrósł, żeby to ładnie wszystko pięknie wyglądało. No, pozdrawiam wszystkich. Do zobaczyska.